29 marca 2025 roku nasze koło organizowało zawody o Puchar Marszałka Województwa Wielkopolskiego parami na deszczowni w Iwnie. Łowiłem w nich razem z Antkiem na stanowisku numer 1 tuż koło wyspy. Zanęciliśmy dwie linie, odległościówkę i tyczkę i już w pierwszej godzinie Antek zapiął karpia. Niestety na bardzo cienki sprzęt i na jego hol straciliśmy około 20 minut, bo nie szło go doholować do podbieraka. W końcu wspólnymi siłami się udało. Nieco później trafił się karp i mi z odległościówki. Antek zapiął trzeciego 15 sekund przed końcem, więc nie było szans go wyholować. Generalnie Antek łowił płotki i wzdręgi, a ja leszczyki. Złowiliśmy 6,5 kg oraz 6300, czyli prawie 13 kg, co dało nam trzecie miejsce w zawodach. Zawody wygrali Andrzej Piekarski i Wojciech Binkowski, a drugie miejsce przypadło Maciejowi Górskiemu i Tomkowi Węcławiakowi.